Hello, z tej strony Nicikitty, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w dalszym ciągu Test I Q Obby. Jeżeli wam się filmik spodoba, to zostawcie łapki do góry, zasubskrybujcie mój kanał, a my lecimy. Jesteśmy dopiero na osiemdziesiątym czwartym stage'u, a jak wiecie, musimy mieć stage dwieście. Więc teraz staramy się go dzisiaj zdobyć. Mamy na razie, wow, e, jak widzicie, siedemnaście przecinek siedem procent wypełnionego. E, tu widzę, że już będzie szybko, więc tu może lepiej to... Nie, nie, nie. Jak ja mam to zrobić? Może mm, tak. Nie, nie, nie. Dobra, dobra, dobra. Nie, nie, nie. Co jest? Tego się przejść nie da. Ja nie mogę. Przecież ja tam nie dotknęłam. Dobra. Szybko, szybko to robimy. Nie, nie. O nie. To jest bardzo szybkie. I tu się trochę chyba pomęczymy. Oj, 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 już widzę, już widzę nasze pomęczenie się trochę nad tym. Bo tak naprawdę to tu nie powinno nas zabijać to, ale widzę, że zabija. Dobra, szybko, szybko. Nie, jest! Chyba, nie wiem czy tak, zaraz to sprawdzę. Eee, aha, nie wolno, ale radzę tutaj wam skakać bardzo szybko. Wow! Bo to pomaga. I co to jest? Chyba są takie, chyba nagrzane parówki jakieś, albo nie wiem. W sumie są podobne trochę do parówek. Ale tu są teraz te X-y. Takie raz czerwony, raz niebieski. Teraz plusiki lub można X-y. Powiedzieć, że to są. Tu mamy jakiś guzik. A o tutaj guzik. Aha, rozumiem. I nam się teraz droga tutaj pojawiła. Przedtem tutaj jej nie było. Mam nadzieję, że on zaraz nie zniknie, więc ja to lepiej szybko zrobię. Teraz mamy tu. Aha, a jak ja mam tam przeskoczyć? Czy ja dałam radę? Dałam radę. Okej, okej. Co to jest? Lepiej tego nie dotykam. Białego. Ale mamy kolejne pytanie.
Dobra, mamy do wyboru tutaj yy, Bones, Hin, Fat albo Ears and Nose. Ears and Nose. Myślę, mm, że chyba D to będzie. Nie wiem, co tutaj wybrać za bardzo. To jest body. Na pewno tam nie będzie e, ani, o, ani eyes, ani ears, ani nose. E, mogą być tam chyba B. To będzie albo chyba B, albo C. Tak mi się wydaje. Dobra, ja chyba bym wybrała B. Też nie? Spróbujmy to A. A to A było. Tak, wiecie, jak nie jesteście pewni, to musicie właśnie tak zgadywać. Mi ten trochę, y, mój taki trail trochę przeszkadza w skakaniu. Wow, a to co? Lepiej tego nie dotykajcie. Ja radzę wam tutaj skakać na takie małe. A co to mnie zabiło? Okej, jeszcze mnie nie zabiło. Jeszcze mnie nie zabiło. Można to ominąć też całkiem, ale to trochę trzeba się pomęczyć. Dobra, tu nawet nie musimy skakać prawie. Choć czasami tam bym sobie podskoczyła, żeby było szybciej. Jak wpadźcie, mamy peta już pieska jednego. Więc chyba sobie kupujemy może drugiego. Jest za dwieście dolarów, my mamy pięćset dwa. Tutaj jest za pięćset panda. Ale może ją kupimy później. Bo na razie... Wow, wow. A co to jest? A jak ja mam to omijać? Bo ja nie wiem, gdzie to jeszcze będzie. Ojojoj, ojojoj. Dobra, ja tam zjadę w dół. Tylko... Okej. Najlepiej mieć, widzę, że taką kamerę. Czyli co pięć stage'y jest właśnie pytanie. Which grows from a tree?
Potato. Blueberry. Czy może A lub C? Pineapple albo coconut. E, wiecie, ja niezbyt wiem, ale chyba potato, nie? Pineapple to mi się wydaje, że to będzie to. Wiecie, ja tak niezbyt jestem pewna tych pytań, ale ostatnio coś cały czas... A, co to jest? Dobra, jedziemy tym. <gasps> Patrzcie. Wow! No już myślałam, że spadnę. Czy to znika? Nie. O, o. Tych czerwonych nie można dotykać i dlatego to jest trochę trudne. Ale można sobie to tak omijać też. Duże skoki robić. A tutaj nie doskoczyłam. Patrzcie. A, co tu się dzieje? Dzisiaj coś nie mogę po prostu się skupić. Dobra, idziemy. Dalej. Musimy te ścianki omijać. Boję się, że ja tutaj zahaczę o coś. Bo tak czasami te ścianki przeszkadzają i siebie nie widać. Aha, jeszcze tutaj skoki są takie super, ale ja niezbyt umiem. Takie wysokie skoki, ale jestem. Myślałam, że to przesuwa. Patrzcie. Jeszcze takie. Najlepiej tutaj sobie przeskakiwać to. Albo żeby skrócić drogę, to robić trzysta sześćdziesiąt. Ale ja pokazuję wam całe, jak to przejść. Żółte. Dobra, czyli czerwone. Yy, stawiam teraz na... Dobra, czyli czerwone, potem czerwone, potem żółte. Dobrze, potem żółte. Oj, a co tu się stało? A, czyli czerwone, czerwone, żółte, żółte. Dobra. How many triangles? Ile widzimy trójkątów? Dobra. To raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziesięć trójkątów.
Ale tu można też zrobić taki, że dwa, jedenaście i jeszcze tutaj dwanaście można zrobić. Ehm, gdzie tu jeszcze? A, trzynaście. No to chyba trzynaście. D. Dobrze, czyli trzynaście tu trójkątów jest. Dobrze policzyłam. Ło, nie lubię takich małych skoków, bo tu zawsze prawie, że zahaczam. Ale teraz się udało to przejść na szybkiego. Czy tu przesuwa? Czy to zabija? Nie. Eee, boję się tutaj na takich robić trzysta sześćdziesiąt, bo są trochę grube te ściany. I nie wiem, czy ja czasem nie, nie spadłabym, ale dobrze, że one nie zabijają, bo wtedy to byłby mały problem. Ja chyba z tej strony muszę iść. Dobrze. Idziemy. I skaczemy w dół. Teraz są takie znowu tak, takie same, tylko że zielone. I szybko idziemy. Dobra. Już mamy sto siódmy stage. Jest tutaj jakaś taka lampka była. I nazywamy się teraz Poszukiwacz Przygód. Więc jest bardzo dobrze, bo... Oj, a co tu się stało? Zabiło mnie. Oj, oj. A ja myślałam, że tam był checkpoint. A tak to można też skakać? Nie no, zawsze na ostatnim. Nie wierzę. Dobra, trzeba to na pomalutku zrobić. O, jest! No wreszcie. Czy te schody będą znikać? O, dobra, dobra. Patrzcie, zjeżdżalnia liną, jedziemy, uhu! Ale to było szybkie. Prank up. Ranking up, dobra. Jesteśmy teraz wędrowiec. No to w sumie daleko już doszliśmy, bo już jesteśmy wędrowiec. Which food it's not a fruit? Dobra. Czyli to z jedzeniem. I nie robi się chyba z tego, um, wiecie, picia fruity.
E, no to tak. Zastanówmy się. O, jakaś cisza. Co to jest cisza? No playing cisza. A. Tomato. Są ziemniaki chyba. Em, dalej mamy C. Mango. B. Grape. I mamy jeszcze D. Potato. No to tak myślę, żeby chyba wybrać mm, chyba potato, ale tak się zastanawiam, czy potato, czy tomato, ale myślę, że chyba tomato. Wiecie, bo to jest, które jedzenie nie jest owocem, a nie piciem, tylko owocem. Ehm, więc tak myślę, tomato. Będzie tomato. Nie? Aha, dobra, potato. Ojejku, przeczytałam źle. Dobra, potato. Już wiem. Wiemy już wszystko. O, patrzcie, jakie żółte zjeżdżalnia. Więc jedziemy nią. Oj, a ja siadłam. A jakim cudem? No już myślałam, że gdzieś spadnę. Jakaś tu dziewczyna się chyba zacięła, a jednak nie. Jednak chyba czekała na kogoś. Dobra. Jest taki sposób na sprawdzanie tych dróg. Dobra, zielona będzie dobra. Zielona. Niebieska. E, czy teraz też niebieska? Nie. To może czerwona? Czerwona. No i jest ok. Sprawdziliśmy. Idziemy dalej. Hop, hop. I znowu teraz... Wow! Do... O ja cię, myślałam, że ja mam na tą kulę trafić. A to jednak to był checkpoint. Ale dobrze, że tam były checkpointy, bo już myślałam, że tam nie ma. I byłby mały problem. Oj, oj, oj. Już widzę, że tu będzie też problemik. Bo tu się tak trochę mienią te kolory. Ale idziemy. Wow. Mi się wydaje, że trochę dostałam wyższego jumpa? Albo nie wiem.
No już myślałam, żebym wpadła. Co tam się dzieje? Ta dziewczyna spadła chyba. Albo i nie. Ale ją cofa coś. A, chyba ta się zespełniła na tamtym checkpoincie. Dobra. How many y, bones da, does a shark have? Ojeju. Y, A dwadzieścia sześć, C dwieście sześć, B zero, D pięćdziesiąt trzy. No to tak. Pomyślmy, bo na pewno nie chyba zero. I dwadzieścia sześć raczej też nie. I zostaje nam, um, myślę, że chyba D albo C. A to jest po prostu ile kości ma rekin. E, no nie wiem, wiecie, to jest okropnie trudne pytanie. Myślę, że D pięćdziesiąt trzy. Nie. dwieście sześć. No nie wiem, czy ma dwieście sześć kości. No raczej nie. Czyli zostaje nam A. Też nie, czyli ma zero. A to wiecie, to ja akurat tego to nie wiedziałam, że rekin ma zero kości. Dobra, ale no myślałam, że coś jakieś, przynajmniej może dwadzieścia sześć ma kości, ale no nie wiedziałam o tym, że ma zero. Dobra, lecimy dalej. Coraz co wyższy ranking, więc będą trudniejsze pytania. Mam nadzieję, że nie będą takie trudne, że będę musiała długo nad nimi myśleć, bo to będzie trochę długo wtedy. Ale będzie na razie, robimy to szybko, sprawnie, żeby to jak najszybciej przejść i widzę już kolejne pytanie. Ojejku, no już widzę, że tam będzie liczenia, liczenia. Ojej. Which numbers should come next in the series? A osiem, C dwadzieścia jeden, B trzynaście, D dwadzieścia sześć. Mhm. Ojej. O jacie.
O, jakieś wodospady raju. Ciekawe. Dobra, jestem bardzo tego ciekawa, co tutaj... Um, czy ja mam to jakoś obliczyć, czy... No w sumie to ja nie wiem. No chyba tą najmniejszą liczbę, nie? To może największą, dwadzieścia sześć. Też nie. Hmm. Bo tu jest wszystko minus. A jeden, jeden, jeden minus jeden to jest zero. Więc jakby się zastanowić, to tak naprawdę to e, chyba to powinno być dodać i tu wszędzie dodać. A może potem minus trzynaście? To może trzynaście wyjdzie. Nie, czyli dwadzieścia jeden. No nie wiem, czy to tak wychodzi. No trzynaście tylko plus osiem to wychodzi, może dwadzieścia jeden. Ale na pewno nie chyba z takiego działania. Bo to tam są wszędzie minusy i chyba zero, no to tam powinno być też zero, odpowiedź poprawna. No ale dobrze. Lecimy dalej. Tak na chwilę ciszę zrobiłam, bo musiałam coś tutaj zrobić. Dlatego była trochę cisza chwilę. Ale my już lecimy. Level up! Kolejny level. Ale gdzie ten level jest? A to jest... Aha, to level. A to nie wiem, który. A, dobra. Uj, jak mnie to nie zabiło? Przecież ja po tym przeszłam. Ale dobrze w sumie. To powinno mnie zabić, ale nie zabiło, więc jest okej. An animal living, living in a cold climate would benefit most from which terrain? Ojej, ciężko pytania. Dobra. Um, the ability of run fast. To jest A. B. Good eyesight. C. A thing for for thought.
I D. Good Hunting Ability. Good Hunting Ability. Dobra. Ale teraz mamy pytanie. Które to będzie? Myślę, że B. Nie. To może D. Zawsze tak wiecie, próbuję sobie wszystkiego, żeby na końcu wiedzieć odpowiedź. I to była C, Antique for Thought. Myślałam tak, że to będzie ło, ło, u. Wow. Ja nie mogę, jak to wybija. Ale wybicia były. Dobra, poradziliśmy sobie z tym, więc teraz musimy przejść to. Ale niestety tego nie wiem, jak przejść. Dobra, musimy poczekać na tą platformę, a ona już przyjechała. O, o nie! Nie zauważyłam, że tam jest skok. A jak ja mam na nią skoczyć? Dobra, skoczyłam. Nie wierzę. Nie wierzę w to. Dobra, skoczyłam następną. I na następną. One się tak zjeżdżają w sumie blisko, ale ja wolę... Oj. Oj, oj, oj. He, he, o nie. O nie. O nie. O nie, nie, nie. Nie. Po prostu. Dobra, czyli musimy to uzdrowieni. Aha, to całkiem nie zabija. Dobra. Już jestem gotowa na to. Jest! Dobra, musicie sobie tam trochę poczekać. Możecie tak na szybkiego przejść, ale możecie sobie tam trochę też poczekać, to wtedy będziecie wiedzieć. Mamy kolejne. What did uh, humans invent first?
Invent First. Dobra. I mamy tak. I tu jest co najpierw wynalazł Homans. Ale to w sumie myślę, że um, Cars, Trains, Appears Boat. I chyba Cars. Nie? I'm plane? Nie? To może Trains. Ojejku, wiecie, nie wiem. Czyli wynalazł pierwsze boats. Dobrze, mamy to. Jeszcze się przejedziemy raz tą zjeżdżalnią. Tylko że tym razem czerwoną. Wow! Dobra. Jesteśmy na sto trzydziestym siódmym stage'u. Na tym dzisiejszy odcinek zakończymy. I to będzie w dzisiejszym odcinku na tyle. Ja się dzisiaj z wami żegnam. Widzimy się jutro w następnym odcinku, więc pa pa!